Kierowniku. <laughs> Kierowniku. Jezu, to końca nie widać. Dobra, 631 to chyba tu. O, lewy, siema. Dzień dobry.
Co tam u ciebie? Ja się teleportowałem wszędzie.
Dobry, tu szybki house tour. Tutaj główny pokój. Tutaj mamy na razie burdel. Takie piękne łóżko dla nas dwójka. Nie było innego.
Oczywiście się oddzielimy.
Tak, oczywiście. Pa, co to? Ty taka półeczka, pa. Dzień dobry. Nie chcę mi się na razie stojaka wyjmować. Dzień dobry. Telefon mamy, możemy po dziewczyny dzwonić. Telewizor profesjonalny.
Jest po prostu telewizor.
No po prostu telewizor. <laughs> Dobra, i co jeszcze mamy tu? To łazienka.
A w glibie wiesz, nie?
Nie byłeś jeszcze? Ja byłem przed chwilą.
O, dzień dobry.
Dzień dobry. Pa, tutaj profesjonalny ten. Mamy suszareczkę. Tutaj, ciekawe. Ule, no. No. I tak sobie będziemy mieszkać przez 4 dni. I jesteśmy w hotelu Alexander. Mój imiennik hotel. Niestety ciemno już jest. Właśnie. Wyjechaliśmy o 9:50, weszliśmy dopiero do pokoju i jest 19:39. Wjechaliśmy o 9:50, a weszliśmy dopiero do hotelu.
10 godzin.
No, około. I ja nie mogę, nie? Dobra, wypakowywujemy się. Sia. Dobra, taka aktualizacja to to, że znaleźliśmy tutaj lodówkę. I taka lodówka, <laughs> nasze zaopatrzenie. Ketchup z maka i 3 mleczne kanapki. Więc dobrze, tutaj mamy czajniczek, nawet Liptonka mamy. Tutaj co sobie już kupiłem, to Golf TDI, GTI, przepraszam. Taki fajny. Co, mamy telewizor, tutaj sobie podłączymy zaraz konsolę, telefon. Ogólnie strasznie wygodne łóżko. Bardzo polecam. I tak jak mówiłem, jesteśmy właśnie w hotelu Alexander. Nie pamiętam jaki adres. I się nie boję mówić, bo i tak ten film wyjdzie długo po Po tym jak wrócę, więc S. H. Ale zobaczcie, jak tu jest w ogóle pięknie. I w ogóle cicho. Tu nic kompletnie nie słychać. Samochodów nic kompletnie. Jest pięknie. No, to chyba wszystko. Dobra, wypakowywuję się. Do później. Mocarne. Polecam. Ogólnie już wróciliśmy do hotelu. I co ja chciałem powiedzieć? Jest godzina, już wam mówię, 22:12. Ogólnie podłączyliśmy sobie tutaj Xboxa, bo wziąłem i teraz zobaczymy, czy działa wszystko.
Puszczam widzowie.
Pogrzam. O.
Aha.
I czekaj, czy zadziała? <laughs> Tak, super. Jest! Super, idziemy grać. Tak jest. Ogólnie jest najlepszą muzyką w tle. Pokazuję wam, że jest 45 minut po północy. I lecimy już spać, bo wstajemy na dziewiątą. Na dziewiątą do Krakowa, więc w sensie do jakiego Krakowa? Jesteśmy w Krakowie? Do Energy Landii, więc do jutra chyba. Naura.
Dobra, zaraz zrobię. Jesteśmy tutaj. I takie tu są kolejki. Ekiepa. No, Zadra. I tak dalej. Jadymy. Jedziemy w tym momencie na Ekiepę. Tu jest Ekiepa, proszę państwa. Jadymy. Ogólnie ja to nagrać muszę, bo się uduszę. Zobaczcie. Nowciak, jaka wersja, Murciks, Kasia, wujek Łuki, Poczciwy Krzychu, Patec, to jest Mimike, ta Marcysia, Trąba Bomba, Wersow, wchis i wchodzimy. O maga. Niesamowite uczucie.
A few moments later.
Byliśmy właśnie na Ekiepie. Teraz idziemy na to. Spoko było. Najlepsze było to, że byliśmy, nie dość, że byliśmy w pierwszym wagoniku, na pierwszym miejscu, to sami. Cała kolejka była dla nas, bo nikt inny nie wsiadł, nie?
A teraz idziemy na Abysusa.
Obysus.
12 seconds later.
Ogólnie teraz idziemy, byliśmy na Abesusie i teraz idziemy na Zadrę.
Idziemy.
No, trochę przerąbane, bo jak byliśmy na Abesusie, to tobie prawie czapka spadła, więc my musimy chyba czapkę zdjąć, jak pójdziemy na Zadrę. No ale co, idziemy.
Lecimy dół.
No.
Jak zginiemy, to...
To naura. Byliśmy właśnie drugi raz, no i idziemy na to. Tak, to jest Zadra. Wiem, że mówiłem, ale idziemy jeszcze raz. W sensie idziemy teraz tu. Mocne. No w porównaniu to, co tam jechaliśmy, to tam lekko widać, a to tak wygląda tak. Ok. Ogólnie miałem już włączać dyktofon, żeby wchodzić, ale zobaczcie, tu jest pan lewy, a tu jest ta kolejka. To jest po prostu... No i będziemy stamtąd zjeżdżać. Tu ziup i ziup. Tam pionowo jest. Ale dobra, robimy to. Patrzcie tutaj. Mocarne. Zobaczcie to.
Ja pier...
To jest zbyt mocne. My tak będziemy jechać, nie?
No. No. Ja pier...
Nie, za mocno. Trochę długo nie nagrywaliśmy. Ale idziemy teraz na to, jak to się nazywa?
Bumerang.
Boomerang. Byliśmy też na obiedzie i tak dalej. Na Zadrze było za mocno. Teraz jadymy tu. Oj.
12 seconds later.
Jesteśmy po bumerangu i teraz idziemy na Hyperiona. Zapomniałem wam powiedzieć, że się dowiedzieliśmy jakiś czas temu, że tu jest internet za darmo. Patrzcie, tak to wygląda. A w ogóle która jest godzina?
16, po 16 jakoś.
No, 16:02. No. Więc idziemy, ale tam napis Hyperion. Dobra, jadymy. Ogólnie chciałem coś pokazać. Byłem w Energylandii i oprócz tego, że kupiłem... Kurde, chcę pokazać. Taki brelok. To... <laughs> Ten. Pozdrawiam wszystkich, którzy nie lubią ekipy. <laughs> Nie no, kupiłem nie za bardzo z tego, że lubię ekipę, tylko że żeby was wkurzyć specjalnie. Pozdrawiam. O.
O, cześć.
O, siema.
O. Czapka mi spadła.